Witam moi mili, jesteśmy na kolejnej wycieczce. Znowu jadę sam, bez mojego plecaczka. Tym razem, że tak powiem, zostałem jakby zmuszony do tej wycieczki, bo dzisiaj pogoda jest różna tak naprawdę. Są chmury, jest słońce, nie wiadomo, czy będzie padać, nie wiadomo, jak to będzie. Normalnie bym wolał wziąć swoją dzisiaj osobówkę, ponieważ jadę na ślub do kumpla i do mojej koleżanki z bractwa rycerskiego, ponieważ oczywiście nie chwaliłem się o tym wcześniej, ale od 16 lat, nie już 17, należę do ruchu rycerskiego. Jeszcze 2 lata temu bardzo czynnie brałem udział w walkach rycerskich. Niestety kontuzje i problemy zdrowotne zmusiły mnie do tego, żeby sobie na razie odpuścić. Zobaczymy, może w przyszłym roku wrócimy, jak wyleczę wreszcie moje kolano. A więc, moi drodzy, jesteśmy na kolejnej wycieczce. Tym razem jadę sobie w stronę morza. I tak mój plecaczek, moja Justysia kochana, kazała mi, że tak powiem, poruszyć temat, jak to było, że skąd złapałem zajawkę na motocykle. No więc poruszę. <clears throat> Wszystko zaczęło się tak naprawdę 4 lata temu, podczas mojej najwspanialszej wycieczki na holiday'a, kiedy to pojechałem do Tajlandii na 3 tygodnie. Ops, trzeba uważać. Mam przed sobą kolegę motocyklistę. Pojechałem generalnie na 3 tygodnie do Tajlandii i do Kambodży na mojego najwspanialszego holiday'a w życiu. I powiem wam szczerze, no, kursowałem sobie tam po różnych terenach i najlepszą opcją na miejscu okazało się, że podróże z punktu A do B i w każdym kierunku było wypożyczenie skutera. Ja powiem wam szczerze, ja i dwa kółka wcześniej to była dla mnie tak jakby abstrakcja, a już no rower to jeszcze jakoś tam umiałem pedałować, no ale żeby, że tak powiem, wsiąść na coś, co jedzie szybciej niż 20 na godzinę, wolałem sobie tego nawet nie wyobrażać. No ale tak wsiadłem na ten skuter, pojeździłem tam na nim trochę i złapałem tak ogromną zajawkę, że jak stwierdziłem, że wrócę do Polski, to od razu kupuję sobie maszynkę z silnikiem. No i tak, ponieważ wakacje w Tajlandii, które osobiście bardzo polecam wszystkim, którzy chcą naprawdę odpocząć, złapać innego klimatu, poznać innych ludzi i tak dalej.
Są do tego jeszcze mega tanie. Najdroższą rzeczą, która tak naprawdę wychodzi w wyjazd w tamtą stronę, to jest bilet lotniczy, a cała reszta, to powiem wam szczerze, to są grosze i my Polacy, którzy nawet zarabiający średnio, niech to będzie, że zarabiamy 3000, jeżeli uda się oczywiście komuś tyle zarobić na rękę, to jest w stanie sobie w przeciągu roku odłożyć powiedzmy nawet te 5 kółek, które mając 5000 możecie tam z palcem w nosie i z czystą przyjemnością lecieć do Tajlandii i żyć jak król. No prawie król, no może jak książę bądź jakiś hrabia. Nie będę tutaj mówić, ile to kosztuje i tak dalej, bo to jest też długi temat, też bardzo fajny, ale wróćmy właśnie do tej zajawki motocyklami. No i tak, kurczę, jeździłem na tym popierdółku, na tym skuterku w pełnym automacie, wszystkie strony. Wyciskałem z niego co tam się da, 60-70 na godzinę nawet udało mi się z górki. No i byłem szczęśliwy, no i kurde stwierdziłem, no pierdziele, jak mi zostaną jakieś pieniądze, to wracam do Polski i kupuję motocykl. No i tak też się stało. Zostało mi parę tysi, bo nie wiedziałem jeszcze wtedy, jakie będą koszty w Tajlandii. No i wróciłem od razu, kurczę, zakupiłem sobie motocykl. Moim pierwszym motocyklem był chopper, ja miałem wtedy ogromną zajawkę na choppery. Wiedziałem, chopper to jest klimat, jeszcze tam oglądałem jakiś serial o motocyklistach. I powiem szczerze, no stwierdziłem, no kurczę, tam na ścigaczach to jeżdżą pewnie tacy a tacy, tak, a na chopperzach jeżdżą zarąbiści kolesie i w ogóle full wypas i będę jeździć na chopperach. I od razu sprostuję, to tak właśnie nie jest, bo to jest troszkę jak z Władcą Pierścieni, to motocykl wybiera ciebie i ty wybierasz jego, albo bardziej jak z Awatarem, tak, który wybrał tam swojego latającego jeźdźca. Tutaj jest tak samo, człowiek musi się wsiąść na tych parę motocykli, żeby tak naprawdę stwierdzić, czego chce. Ja wiem, że dla mnie idealnym motocyklem są oczywiście duże motocykle, ponieważ sam jestem dużych gabarytów, nie mylić z gruby, no bo jestem po prostu wysoki i wysportowany, nie chwaląc się oczywiście.
Electric tension here at 1,000 incredible race times of the racing matchup of the decade.
Ale dla mnie osobiście najfajniejsze są turystyki.
And there's Mario Andretti James Hunt alongside him.
Tak jak wcześniej wspomniałem, ma to moc, ma to przełożenie, ma to przede wszystkim dobre rozwiązania technologiczne, na których mi najbardziej zależy.
On row 2 of the grid, there is Niki Lauda, and on row 3 of the grid, Jody Scheckter from South Africa in the six-wheel Tyrrell. Behind him, the rest of the 35,000
No i tak jeżdżę sobie na tym moim turystyku. Ja jestem z niego bardzo zadowolony i poginam sobie właśnie paręset kilometrów na ślub do znajomych.
No i zobaczymy, co z tego będzie. Mam nadzieję, że dzisiaj pogoda mi dopisze. I jutro tak samo, kiedy będę wracać, może pojutrze, jeszcze nie wiem. Czas pokaże. Powiem szczerze, że jestem już mega zadowolony, że sobie jadę. Wiadomo, no, osobówka zawsze daje ten większy komfort pod względem pakowania się, mamy gdzieś pogodę i tak dalej, ale motocykl daje po prostu niesamowitą wolność. Tak więc w wielkim skrócie poruszyłem, skąd mi się wzięła zajawka na motocykle. No oczywiście później, jak już miałem tego chopperka, trochę na nim pojeździłem. Nieskromnie dodam, że po okolicznych wioskach, chyba wiecie dlaczego. A jak stwierdziłem, że trzeba zrobić prawko, to je zrobiłem. Jak już zrobiłem, to szczerze mówiąc czułem się już na tyle pewnie w jeździe i przede wszystkim dało mi to luz psychiczny, że posiadam to prawo jazdy, tak, czyli jestem ubezpieczony i tak dalej, i tak dalej. I mam prawa przede wszystkim, a ja nie lubię łamać prawa. No i wtedy pomyślałem o poważnym motocyklu. Wiadomo, wymagało to wielu wyrzeczeń, wkładania dużej ilości kasy, no ale mam wreszcie czego chciałem. No i teraz sobie jeżdżę. No, a już ustawiłem opcję rozmowy przez telefon. Wiecie co, to tak mi właśnie wpadło do głowy, że może pogadamy z Justynką, usłyszycie ją. Skoro nie siedzi za moimi plecami, to przynajmniej wiemy, że siedzi gdzieś tam. I tutaj właśnie pokażę jedną fajną opcję tego telefonu, czyli nie zaglądając w ogóle, nie szukając mojego telefonu, nie wybierając nawet, nie klikając, że tak powiem, na opcję zapisanego numeru, po prostu powiem, żeby zadzwonił do Justynki i mój intercom taką właśnie informację przekaże do mojego telefonu i on właśnie wykona ten telefon. <clears throat> Że jeszcze momencik, tylko sobie wyjadę na prostą. Dodamy troszkę przyspieszenia. Zrzucimy więcej biegu i mamy szósteczkę. Możemy jechać i dzwonić. Zadzwoń, Justysia!
Dzwonię do Justysia, komórkowy.
Halo!
Halo, dzień dobry wieczór, witam.
Cześć, cześć, cześć.
Dzień dobry rano.
<laughs> Cześć.
Kochanie, tym razem jesteś online, więc się przywitaj z naszymi słuchaczami.
Aha, witajcie kochani słuchacze, bardzo mi przykro, że nie mogę uczestniczyć w nagraniu filmiku, ale następnym razem się poprawię i na pewno coś również nagram od siebie.
Tym
No dzisiaj Maciej nagrywa swój filmik.
razem ogarnąłem temat i na pewno będziecie słychać na tym filmiku.
No to świetnie, cieszę się bardzo, no ale no tutaj nie uczestniczę w nagrywaniu, także tylko jako rozmowa telefoniczna.
No, ale to praktycznie tak jakbyś siedziała prawie że ze mną, na pewno duchem, chociaż nie ciałem.
Tak, a możesz właśnie zaznaczyć ten fakt, że słychać właśnie w interkomie rozmowę telefoniczną i to jest fajna opcja, bo można właśnie jakby korespondencyjnie <laughs> nagrać jeszcze coś do filmu, jeżeli no, na przykład mnie nie ma, a mogę coś dopowiedzieć.
Dokładnie. Ja generalnie skończyłem gadkę na temat mojej zajawki na motocykle. Nie była ona,
Już?
nie była ona może jakoś specjalnie rozwinięta.
Aha.
Chyba nie mam dzisiaj, że tak powiem, weny twórczej, jeżeli chodzi o rozmowy.
Wtedy. Mhm.
No, także postanowiłem, że zadzwonię do ciebie i przynajmniej może ty coś ciekawego jeszcze dopowiesz.
Dobrze, a chciałam ci dopowiedzieć jeszcze, że może ci wpadnie jutro coś, jak będziesz wracał, będziesz bardziej, wiesz, rozluźniony.
No, mam nadzieję, mam nadzieję.
No. No cóż mogę powiedzieć, cieszę się, że masz zajawkę na motory i bardzo podoba mi się Macieja zajawka, ponieważ dzięki temu ja się zaraziłam. Jakby to o tym będzie też osobny temat jakby mojego zainteresowania teraz motocyklami. W razie gdyby nie Maciej, a miłość do motocykli, to pewnie u mnie by się nigdy nie urodziła, bo ja nawet nie śniłam o tym, że kiedykolwiek będę przeglądać motory i w ogóle wsiądę na jakikolwiek. Także dzięki jego zainteresowaniom ja się zaraziłam. Tak naprawdę.
No, teraz Justysia ma zajawkę na CBR-kę, gwiazdki w oczach.
Tak, CBR-ki jakoś kręcą mnie bardzo.
Jak tylko jakaś przejeżdża przed naszym mieszkaniem, przed oknem, to od razu wywalony jęzor i sapie przez okno.
Tak, tak, CBR-ka. Nawet ostatnio wracałam z biegania, widziałam chłopaka na CBR-ce, chciałam go zaczepić, ale mi uciekł i niestety nie zdążyłam uzyskać żadnych informacji, czy coś poleca, czy nie poleca. No ale będę na niego polować, bo chyba mieszka obok <laughs> nas, bo często go widujemy. Także no na razie myślę o CBR-ce, ale to jak mówię, to jest w ogóle jeszcze osobny temat.
Także uważajcie panowie z CBR-kami, bo Justysia poluje.
<laughs> Atakuje!
Gryzie po kostkach, trzeba uciekać.
Dokładnie. <laughs> No chciałabym mu dowiedzieć się informacji.
Jak będziecie widzieli rozpędzoną dziewczynę, która z wywalonym językiem będzie pędzić w waszą stronę, to wsiadajcie szybko na motocykl i zwiewajcie.
<laughs> Dokładnie tak. No, a gdzie już jesteś?
A w zasadzie dopiero wyjechałem tak naprawdę za Ostródę, bo wiesz, tam koreczek na początku był przy przeróbkach, także ten, no spokojnie jadę poza tym.
Mhm.
Halo?
Dobrze.
A, jesteś, dobra.
Jestem.
Dobra.
No ja w temacie nie mam nic więcej do powiedzenia do naszych słuchaczy, ale na pewno będą powstawać jeszcze dalsze filmiki. No w tej chwili akurat pracuję, więc jestem myślami w pracy, a nie przy nagrywaniu filmów, ale na pewno nadrobię jeszcze takie materiały bardziej kobiece, związane z motocyklami i nie tylko. Także będą powstawać nowe.
Strzeżcie się panowie, będą tematy kobiece.
<laughs> Tak, strzeżcie się, ale mam nadzieję, że będą w miarę ciekawe.
No dobra, to co, kończymy na razie rozmowę.
Dobrze, no to buziaczki.
Całuję ciebie, papa.
Pa, pa.
Okej. Jesteśmy już rozłączeni. Mnie się wydaje. A jesteśmy rozłączeni, bo słyszymy muzykę. No dobrze, także tak jak widzicie, fajnie, miło, przyjemnie, można sobie pogadać. Czyli na chwilę obecną dla mnie kask bez interkomu to nie istnieje. Nie dlatego, że muszę tam pogadać z Justyną przez telefon, czy to w ogóle z kimkolwiek. No chodzi właśnie o taką wygodę, czyli słuchanie muzyki. Kamerka też poza tym się przydaje, tak? Pamiętajcie, że różne rzeczy dzieją się na drodze, także warto by było, żeby jednak ją mieć. Przydaje się na pewno. Chociaż miejmy nadzieję, że nigdy nie będzie potrzebna. No dobrze, moi drodzy, ja się na razie rozłączam. Jeżeli wam się podobała ta, bądź wcześniejsze, bądź następne rozmowy, subskrybujcie, lajkujcie naszego wideobloga. No i co, i do usłyszenia, i do zobaczenia następnym razem. Nasz wideoblog, o, Juma, teraz się przypomniałem, jak się wreszcie nazywa. <laughs> Sorry, subskrybujcie naszego wideobloga Juma. To kazała mi powiedzieć Justysia. Pa, pa.